Dzień dobry, witam wszystkich, ja jestem Miszykiszka, a to jest trzecia część vlogu o projekcie zwanym Tytanic. No i co mogę powiedzieć? Zakończyłem budowę Behemota, wszystkie bebechy doszły pod koniec tygodnia. A, wszystkie poza może tam orurowaniem, ale poradziłem sobie bez tego, w końcu to są tylko rureczki 13 na 10, więc nie było większego problemu, żeby takowe nabyć gdzie indziej, a z Niemcami to się jeszcze policzę za te rurki. No i jak widać na załączonym obrazku za mną, tak, Battlefield 4 sobie śmiga. Co mogę powiedzieć na temat projektu? Przede wszystkim wyjaśnić jedną sprawę. Po co ten projekt powstał? Projekt powstał tylko i wyłącznie po to, żeby wykonać kilka obliczeń. Nie po to, żeby szpilać, chociaż to jest bardzo fajne. Powiem Wam, że granie, wczoraj spędziłem parę godzin tak na marginesie nagranie na tej maszynie. Granie jest bardzo fajne, natomiast zastosowanie jest zupełnie inne. Jak wiecie, mam tam do wykonania parę obliczeń zmiennoprzecinkowych, które wymagają dużej mocy obliczeniowej, stąd też liczę na kartach, oprogramowanie dedykowane i tam takie duperele. Nieważne. W każdym razie jakie jest podsumowanie? Podsumowanie projektu jest takie, że jakbym wiedział, ile mnie to będzie kosztowało nerwów, poskładanie tego wszystkiego i ile czasu mi to zajmie, to zastanowiłbym się 5 razy i nie wiem, nad zakupem dedykowanej maszyny do takowych obliczeń. No, że tak powiem, planowanie, instalacja tego wszystkiego zajęła mi bardzo, bardzo dużo czasu. Już nie wspomnę o ściągnięciu tych wszystkich części do Polski. Nie wiem, jakoś tak mam złe doświadczenia z polskimi sklepami internetowymi. Nie mówię tutaj o czasie wysyłki, tylko generalnie o dostępności poszczególnych komponentów takich z troszkę wyższej półki. Dobra, ale konkrety. Co osiągnąłem? Osiągnąłem całkiem sporo, bo przy pełnym obciążeniu w tej chwili zarówno procesor, jak i karty nie wychodzą powyżej 40 stopni. Przy maksymalnym obciążeniu oczywiście podkręcone. Procesor jest w tej chwili działa na 4.6, karty działają na 1100. Natomiast to, z czym problemy były, to były problemy z pamięciami. Fajnie poszły na 2.4, ale oczywiście nie są chłodzone wodą. Może to był błąd i że tak powiem, nie wytrzymują tego stresu. Więc niestety musiałem obniżyć. Jaka jest wydajność tej maszyny? To możecie zobaczyć na Facebooku, ewentualnie tu gdzieś umieszczę obrazek.
22700 w 3D Marku, czy to jest dużo, czy to jest mało? No mogłoby być więcej, tylko trochę szkoda mi czasu na to, żeby w tej chwili bawić się w kręcenie tego wszystkiego i badanie po kolei stabilności wszystkich komponentów przy zmianach. To zajmuje bardzo dużo czasu. Zresztą pół dnia dzisiaj spędziłem nad tym, żeby doprowadzić system do maksymalnej wydajności, jednocześnie żeby był stabilny. To jest sztuka. Znaczy, jest kwestia dyskusyjna, czy to jest sztuka, bo niektórzy twierdzą, że overclocking to jest sztuka, ale z drugiej strony na to patrząc, to jest robota głupiego. Zmieniamy parametry, bierzemy pod uwagę inne, bootujemy, sprawdzamy, zmieniamy, bootujemy, sprawdzamy. No to jest robota głupiego. W każdym razie trzeba mieć cierpliwość i trochę szczęścia do wyselekcjonowania odpowiednich komponentów do tego. Bo też jedne chipy chodzą lepiej, drugie chodzą gorzej, wiadomo. Procesory jak ludzie nie są takie same, zresztą w ogóle jakakolwiek elektronika, jakiekolwiek chipy. Niby jedna matryca, a jednak nie działa tak samo. Dobra, zaraz Wam pokażę, jak wygląda behemoth złożony. W tle słychać, jak głośny jest. Mógłby być głośniejszy, ale z drugiej strony mógłby być cichszy. Tak naprawdę przesadziłem trochę z ilością wentylatorów. 4 spokojnie mogę odpiąć, bo tak naprawdę nie są potrzebne. Te, które są na radiatorach w zupełności wystarczą. Znaczy na radiatorach, na chłodnicach. O, moja żona włączyła odkurzacz, jak miło. Teraz znowu się nie będę mógł skupić. Te, które są na chłodnicach, wystarczą. No i jedna rzecz, której nie wziąłem pod uwagę. Powiedziałem, że nie zrobię podświetlania. No, podświetlanie samo przyszło razem z wentylatorami. Nie zwróciłem uwagi, że one są podświetlane. No ale trudno, niech już będzie. Dobra, no to co? To pozostało tylko Wam pokazać to, co zrobiłem. Sami ocenicie, czy wygląda fajnie, czy nie. Wszystko oczywiście jest kwestią gustu. Dobra. No, to mniej więcej wygląda w taki sposób. Dobra, zrobimy jakieś zbliżenie. Widzicie procesor, wentylatory lśnią, błyszczą. Czekajcie, jeszcze Wam pokażę z przodu. Z przodu jest panel. Panel! El panello.
O, widzicie, temperatury płyty głównej, no, cholera, radiatorów, czy radiatorów chłodnic, pokrętełka od wentylatorów, żeby można było zrobić, że są głośne, jak widzicie, są skręcone. Niezbyt szybko się obracają. Dobra, zajrzyjmy jeszcze raz do środka. O ile cokolwiek będzie widać. No, ta wiem, kable, kable, więcej kabli. Dobra, podejdźmy może z drugiej strony, będzie lepiej widać. Jak duży jest behemot? O rany, nie chcę jeździć. Jak duży jest behemot, no to widzicie. Jest wysokości mniej więcej biurka. No, a tak wyglądają te cholerne wentylatory. Miały nie świecić, ale świecą. No, i to mniej więcej tak wygląda. Tym oto optymistycznym akcentem tu jeszcze mogę Wam pokazać funkcjonujące zabaweczki. More Battlefield. No i tym oto optymistycznym akcentem żegnam się z Wami. I do zobaczenia w następnym vlogu. Może, ale na pewno następnym filmem będzie zbrojownia. No. I jak zwykle do zobaczenia na polu bitwy.